tysiąc pięćset osób musiało zostać ewakuowanych z domów i hoteli na Krecie. Przy szybko rozprzestrzeniającym się pożarze pracowało dwieście trzydzieści strażaków, wspieranych przez dziesięć samolotów zrzucających wodę. W płomieniach stanęły lasy i pola uprawne na południowym wybrzeżu wyspy.
Οι ισχυρές πυροσβεστικές δυνάμεις που ενισχύθηκαν από την Αττική αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζουν πολλές διάσπαρτες εστίες. Οι ριπές των ανέμων στην περιοχή φτάνουν ακόμη και τα εννέα μποφόρ, δημιουργώντας διαρκώς κηλιδώσεις και νέες εστίες, δυσκολεύοντας πολύ το πυροσβεστικό έργο.
Mieszkańcy dostali alerty ostrzegawcze dotyczące ewakuacji. Kilku mieszkańców było hospitalizowanych z powodu trudności z oddychaniem. Kreta jest jednym z najpopularniejszych turystycznych miejsc Grecji, zarówno dla odwiedzających z zagranicy, jak i dla Greków. Jak podaje Straż Pożarna, ryzyko pożarów utrzymało się w czwartek na bardzo wysokim poziomie na Krecie i w niektórych częściach południowej Grecji.